Witajcie na moim drugim odcinku na kanale KS Games. W tym odcinku posiedzimy w Pets Go, ponieważ wyszedł nowy update, Halloween update, który dodamy. Dodane jest Halloween Upgrade Seek, Halloween Pet, Huge, nowe jajka, jakieś potki, deski, nowe budki, jakieś coiny, breakables, jakiś luck, jakiś double dice, triple dice, good potion, buff i fix. Takie nowe rzeczy dodane zostały właśnie do tego update'u. Dzisiaj sobie tak je trochę omówimy i powiem wam, co najlepiej zrobić, a czego nie. Tak, mamy też nowe upgrade'y, które trzeba nawet zrobić. Ja tutaj już powoli je kończę i te podstawowe też już powoli kończę, już niedużo, ale no jeszcze trochę mi brakuje. Chciałam zrobić opening, ale chyba nie uda mi się z powodu tego, że właśnie będę, no potrzebuję jednej rainbow. Co tutaj ktoś trafił, zaraz zobaczymy. Jakiś unicorn kitten. Ja też go posiadam. Tak. Tęczowy dwóch tych potrzebuję, to zaraz zrobimy. Ona też mogę zrobić jedno, ale zróbmy 15. No i 4T. I robimy dwie mamy. Teraz zrobimy sobie opening tej potki. Mamy już to, tutaj mamy golden. Rainbow to posiadamy, to trzeba użyć, to. Jednej tej, ale przeważnie jest 20, jest 20, jest 20, jest 20. Na laka, na nie wiem, na to, na to, bla, bla, bla. Na to jeszcze mogę użyć. No i dobra, zakręćmy. Proszę, proszę, coś dobrego. Ło! Dobra, 125 tysięcy. Evil Godzilla. Nie jest źle, ale nie jest najlepiej. No, szkoda, że taki pecik. Ale dobra, no to tak, omówmy pierwszą rzecz. Co robić na tym update'cie? Tak jak już wcześniej wspominałam, upgrade'y. Róbcie upgrade'y. Trzeba to skończyć i najlepiej te pumpkin też zrobić. I ja to zaraz skończę.
I jakbyście chcieli wiedzieć, to jest moje konto free to play, że gram w tego Pets Go. Ale dla graczy pay to win, jeżeli chcą wydać Robuxy, to polecam kupować Forever Packa. On jest tak opłacalny. Zobaczcie, za 50 Robuxów tutaj mam natychmiastowy eliksir szczęścia trójkę. A ta God Potion jest warta 20 milionów i najlepsze jest to, że można ją kupić. A ona jest tak opłacalna, że trafisz huge'a w sekundę. Ja wam pokażę coś, zobaczcie, macie huge'a i nowy huge już jest 551, a jest 1 na 2 biliony, zobaczcie na to. Widzicie, ile tych huge jest? Zgadnijcie, dzięki czemu. Dzięki tej potce na God Lucka. God Potion. Ona jest tak opłacalna, że normalnie jesteś już bogaty, jak ją posiadasz. Masz normalnie, trafiasz pety najlepsze w grze. I właśnie na tym się trzeba skupić dla graczy pay to win, żeby kupować Forever Packa albo zdobyć. Dla graczy free to play, jeżeli traficie huge'a, no i macie dużo tych huge'y, a na tych jesteście free to play, to możecie właśnie sobie wziąć i kupić tą potkę i zrobić taki opening, bo myślę, że ona po jakimś czasie stanieje, że ona nie zniknie od razu, ale myślę, że huge może zniknąć, a to by było takie słabe. Dobra, co jeszcze mogę omówić? Pety, no pety to wiecie, musicie trafić. Mój najlepszy pet to jest demon, którego tutaj mam, pokazuję wam już 1 na 15 milionów. Już jakiś czas temu go wyrolowałam, ale no widzicie, takie deski, jakieś mam takie budki i takie tam rzeczy. Jeszcze do wymaksowania mam trochę. Teraz widzicie, roluję, no o tak się wygląda cała mapka, no fajnie, że dodali coś, woda w ogóle zielona jest. No fajnie, że coś dodali, coś wymyślili, no duża szansa jest na huge, trochę niefajnie, ponieważ no każdy trafia tego huge'a w sekundę, jeżeli jest pay to win, a free to play gracze no nie mają praktycznie z nimi szans. No przez co no praktycznie nic tutaj, no trafiasz dużo huge'a, ale tylko w pay to win. O, właśnie mi się tu dynia zrespiła, teraz zniszczymy. Pójdziemy teraz na Trading Plaza, może coś sprzedamy, może coś kupimy, nie wiem, zobaczymy. No i dobra. No to idziemy teraz na Trading Plaza i zobaczymy, co tutaj, czy Trading Plaza zmienili, bo jeszcze ja nie byłem w Trading Plazie jak coś, więc zobaczmy. No, mamy, dobra, ten Forever Pack i zobaczmy. Po 5 koła taki pet?
O kurczaki pieczone. Jak to tanie już jest. Ja to biorę. Czy jakie to jest opłacalne? Zobaczmy jeszcze tu po 13 trójk. Ja to biorę, to jest tak opłacalne. Wiecie, no to jest bardzo opłacalne. Dobra, czas wystawić trochę pety. 8, 17. To zdejmij, zdejmij. Pozdejmujmy te pety, bo nikt ich nie kupi. To pozdejmuj. No i dobra, zacznijmy od tego. Ten jest ten, to myślę, że nawet po 20, 22. Nie no, żeby nie po 20, niech sobie ktoś kupi. Tego samuraja wystawmy za 18. Te dwa wystawmy za 16. Tego wystawmy za 14. Te trzy wystawmy za 3. Ten wystawmy za 1. Tego też za 1. Tego wystawmy za 700. I tego też wystawmy za 700. Zobaczymy, może coś zajdzie, może nie. Po 7 koła, no fajnie, fajnie. Samuraj po 7, no superancko. Nie wiem, czy mi się to sprzeda. Mam nadzieję, że się sprzeda, bo by mi się przydało. No, bardzo mi było fajnie, jakby się sprzedało. Super. Dobra, jeszcze raz zobaczę, jakie są pety najmocniejsze, bo tutaj, no w większości tych petów, ale taki pet został dodany, ten już był, ale ten nowy pet, Plagun Cow, no najlepszy to nie jest, ale zawsze coś. Co mamy? Plagun Dragona dodali, co dodali? Nightmare Krakena, Night Terror Doga i najlepszego, drugi najlepszy pet to jest Nightmare Cat, tych jest tylko 877. No więc nieźle. To jakiś typek chce trade'a, zobaczmy co. No, dobra. No dobra, dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka i pozdrawiam wszystkich. Na razie.